W polityce międzynarodowej nie ma czegoś takiego jak wspólny interes. Każde państwo gra na siebie. Każde. W przypadku na przykład Niemiec to widać ewidentnie, tak? Ale taka jest polityka. Taki jest świat. Biznes. Wszystko tak działa. Teraz się zastanów, czy polski premier, czy polski premier dba i zabiega o polskie interesy na arenie międzynarodowej czy gdziekolwiek? Czy kłania się pierdolony w pas Niemcom? Na baczność staje przed Ursulą. Donald! Kurwa, aż zesztywniał jebany. Mordy zdradzieckie, jak już kiedyś ktoś powiedział. A te wszystkie wielkie hasła o solidarności, że powinniśmy być solidarni, są po to, abyś był uległy, abyś nie zadawał pytań, abyś po prostu zwyczajnie zamknął mordę i wykonywał polecenia z Brukseli. No więc wyjścia w tej sytuacji są dwa. Jedno mniej, drugie bardziej realne. Pierwsze to jest opuścić Unię Europejską i to jest to mniej realne. Za dużo zamoty, procedur i tak dalej. Ale jest drugie rozwiązanie, dużo prostsze. Artykuł czwarty Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej mówi wprost: władza w Rzeczypospolitej Polskiej należy do narodu. To naród sprawuje władzę poprzez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Ja proponuję ten drugi podpunkt, czyli bezpośrednio odsunąć te mordy zdradzieckie od władzy. Inaczej skończymy jako prowincja gdzieś na obrzeżach Unii Europejskiej, bez przemysłu, bez gospodarki, wymieszana kulturowo. Nie wiem, tego chcecie naprawdę? Chcecie skończyć na śmietniku Europy? Przodkowie wasi się w grobach przewracają. Walczyli o wolność waszą i naszą. A wy co z tym robicie? Oddajecie bez mrugnięcia okiem do Brukseli? <laughs> Aj, niewolnicy, naprawdę, kurwa, geny niewolnicze.